Ogień pokonuje lód. Wszyscy o tym wiedzą.
Pewnie.
To się kończy w tej samej chwili.
Umiejętność lodowego golema przywołuje potężną burzę śnieżną. Wrogowie w jej zasięgu są spowolnieni, mają wolniejsze ataki i ruch, a jeśli zostaną zbyt długo, dostaną zamrożenia mózgu. Gdziekolwiek on idzie, burza podąża za nim, więc odciągnij wrogów i przenieś całą walkę ze sobą.
No to robimy.
Ale super, ale super! O tak!
Słucham?
Trzykrotny mistrz świata!
Co, serio?
Swoje już miałeś. Teraz nadszedł czas na mnie.
Zdolność czarodzieja bohatera pozwala mu latać przez kilka sekund. Każde trafienie wciąga wrogów w palące tornado, rażąc wszystkie oddziały swoim błyskiem i unicestwiając roje w płomieniach.
Ciekawe, kto wygrał.
Pojedynek?
Idziemy.
Szczęśliwych obchodów.
Szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwy nowy rok.
Wszystkiego najlepszego wszystkim i wesołych świąt!
Składam serdeczne życzenia noworoczne.
Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.
Stryder z wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Życzę wesołych uroczystości.
E, wszystkim szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku.
E, wesołych i szczęśliwych świąt.
Szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dużo.
Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bądźcie zdrowi i trzymajcie się.
Życzę wesołych świąt.
Szczęśliwego nowego roku.
No cóż, to tyle. Ostatni T V Royale w tym roku. Wesołych świąt i do zobaczenia następnym razem. A teraz jak to wyłączyć?